Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na dość nietypowy filmik w nietypowym miejscu, ponieważ dzisiaj pokażę Wam moją poranną pielęgnację cery, czy taką moją rutynę, można powiedzieć. Już dawno chciałam tego typu filmik nagrać, także w końcu nagrywam, jestem właśnie w mojej łazience, mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagra, bo jeszcze tutaj nigdy nie nagrywałam, jeżeli mam być szczera. Tak więc co, dzisiaj pokażę Wam, co robię z moją cerą rano. Mam zamiar jeszcze tego typu filmik nagrać, jeżeli chodzi o moją pielęgnację wieczorną, więc jeżeli będziecie chcieli, to oczywiście wstawię tego typu filmik na kanał. No i dzisiaj pokażę Wam właśnie taką moją, można powiedzieć, najlepszą pielęgnację, mianowicie pokażę Wam, jak nakładam jakieś maseczki, peelingi, czego oczywiście nie robię codziennie, no bo wiadomo, że peelingu na przykład nie można nakładać codziennie, tak samo jak i w sumie maseczki. Aczkolwiek robię to zwykle rano, dlatego też Wam to dzisiaj pokazuję. No i co, bez zbędnego przedłużania przechodzimy do filmu. I dzisiaj akurat użyję tego żelu do mycia twarzy z Resibo. On jest bardzo fajny, ma bardzo fajny, naturalny skład. No i akurat dla mojej cery jest on po prostu najlepszy. Często też do mycia twarzy używam szczoteczki takiej sonicznej. Ja akurat mam taką, aczkolwiek dzisiaj nie będę jej używać, ponieważ potem zrobię też peeling, tak więc nie chcę, wiecie, jakoś za bardzo tak tej twarzy, można powiedzieć, przemęczyć, no bo ta szczoteczka troszkę działa jak taki peeling, dlatego też dzisiaj akurat jej nie będę używać. No i posłuchajcie, gdy już umyję twarz, przechodzę do peelingu. Ja akurat mam tutaj taki z Tołpy, bardzo Wam go polecam, jest to peeling enzymatyczny, właśnie 3 enzymy. Jest bardzo fajny, bardzo dobrze mi się sprawdza i mogę Wam go właśnie z czystym sercem polecić. I używam do niego takiego zwykłego po prostu pędzelka. Ja nim nakładam peelingi, maseczki i praktycznie wszystko. Także akurat teraz troszkę mam cerę problematyczną, w sensie troszkę mi się zaczęła psuć tutaj na nosie, jak możecie zauważyć, mam jakieś zaczerwienienia, dlatego też peeling na pewno mi się przyda, więc właśnie go nakładam i pozostawiam na 10 minut.
No i peeling mam już nałożony, jak widzicie tutaj bardzo mam na nosie dużo zaczerwienień, dużo mam w sumie też takich już, można powiedzieć, przebarwień, tak więc mam nadzieję, że ten peeling mi to zwalczy, bo właśnie on jest przeciw przebarwieniom i tak dalej. I właśnie czekam 10 minut i zaraz do Was wracam. Ok, więc posłuchajcie, ja przed chwilą zmyłam już peeling i teraz przechodzę do maseczki, którą też robię zwykle właśnie po zrobieniu peelingu. Ja mam taką z The Body Shopu, ona jest taka miodowa. Niestety z tego co wiem, ona jest już wycofana, aczkolwiek ogólnie polecam Wam w sumie wszystkie praktycznie maseczki z The Body Shopu, bo one są bardzo fajne, mi przynajmniej się fajnie sprawdzają. No i również do jej nałożenia będę używać tego pędzelka, ale myślę, że to już zrobię poza kamerą, no bo to nie jest nic ciekawego, ona też jest taka przezroczysta, jak był ten peeling właśnie, także ja ją trzymam około 25 minut, 30 nawet czasami, ponieważ ona jest taka dosyć gęsta i zanim się tak wiecie, wszystko wchłonie w tą twarz, to trochę czasu potrzeba. Tak więc no, ona bardzo fajnie nawilża, regeneruje, także bardzo polecam właśnie robić po jakichś wszelkich peelingach i tego typu rzeczach właśnie tę maseczkę. Ok, posłuchajcie, więc ja już maseczkę zmyłam, minęło trochę czasu i teraz przechodzimy do takiej mojej w sumie pielęgnacji standardowej, którą robię już tak właśnie codziennie, bo akurat ten peeling i maseczka są u mnie około 2 razy w tygodniu. Oczywiście jak nie zapomnę, bo często zapominam niestety o peelingu, ale staram się, wiecie, to jednak pilnować, bo to jest ważne. I teraz nakładam hydrolat. On jest z Asoi, bardzo polecam, z kwiatu manuka. Bardzo fajnie goi, tak wiecie, wygładza. I potem mieszam ze sobą dwa produkty. Pierwsze jest to esencja aloesowa, a drugi jest to eliksir rewitalizujący z mango, granatem i opuncją. Mieszam te dwa produkty, tutaj dwie pompki daję tej esencji, a eliksiru daję jedną tą właśnie kropelkę z tej pipety i potem czekam, aż wszystko się właśnie weschnie. Zresztą sami zaraz zobaczycie, jak ten cały proces wygląda. No i właśnie sobie biorę dwie pompki tej esencji i jedną kropelkę eliksiru i potem sobie tak to mieszam na ręku. I następnie sobie to po prostu tak, wiecie, nakładam. Jeszcze jak mam ten hydrolat, on się jeszcze właśnie w twarz nie weschnął. Wtedy to ma największy w sumie sens. To nakładam właśnie tę moją mieszankę. Trochę przeciągam też na szyję. No i teraz czekam, aż po prostu to się weschnie w twarz. To zajmuje około 5 minut naprawdę, bo jeżeli chodzi o sam hydrolat, to on już akurat dłużej wsycha w twarz, około tak 10 bym powiedziała. Natomiast właśnie z tą całą mieszanką ten proces jest o wiele szybszy.
Także no, tak to wygląda. Ok, więc znowu do Was powracam po krótkiej przerwie tym razem i teraz przechodzimy, posłuchajcie, już w sumie do praktycznie ostatnich kroków. I jest to krem. Tak się prezentuje, również jest on z firmy Asoa, ponieważ po prostu bardzo ją lubię. Ja akurat mam tutaj krem odżywcza Goja, tak się właśnie nazywa. Ma on zapewnić ultra nawilżenie. Jest on z jagodami goi, kwasem hialuronowym, ekstraktami, różnymi witaminami, no i tak dalej. Naprawdę mamy tutaj bardzo fajny skład. Mi się on osobiście bardzo podoba. Co mogę Wam polecić w tym kremie, to to, że on fajnie matowi twarz, więc można go właśnie używać jak ja na co dzień, a także fajnie ją przy okazji nawilża. Tak więc właśnie go używam. Jeżeli chodzi o mnie, to ja nie robię praktycznie nigdy na co dzień makijażu, jedynie robię go do filmików, do zdjęć albo czasami do szkoły. Dlatego też w sumie jak jestem w domu, teraz akurat nagrywam to, jak jest końcówka wakacji, no to zawsze po prostu używam tylko zwykłego kremu i to tyle. Natomiast na przykład do szkoły często też nie używam podkładu, w sumie to nigdy nie używam, jedynie na jakieś tam bardzo ważne okazje, tylko takiego właśnie też takiego kremu z filtrem, z SPF-em i on bardzo fajnie koloryzuje, a przy okazji właśnie jest zwykłym kremem, także tak wiecie, tutaj akurat jest różnie, ale najczęściej używam mimo wszystko tego kremu, no i po prostu go sobie nakładam. Bardzo ładnie pachnie, ma fajną konsystencję, taką maślaną, nie wiem jak to nazwać.
So why is it so hard to let you go?
No i ostatni produkt, jeżeli chodzi o moją codzienną pielęgnację właśnie poranną, to jest nałożenie po prostu Blistexu. To jest mój ulubiony balsam do ust, jest bardzo fajny, taki bezbarwny oczywiście, więc w sumie to mogę go używać gdziekolwiek i fajnie się sprawdzi. No i tak, posłuchajcie, wyglądała moja poranna pielęgnacja. Wydaje mi się, że ona jest naprawdę bardzo prosta i nie ma tutaj aż tak dużo tych kosmetyków, jak mi się w sumie wydawało. Tym bardziej, że jak powiedziałam wcześniej, nie używam codziennie maseczki, peelingu i tak dalej. Właściwie to bez tej maseczki, bez tego peelingu myślę, że tam zajmuje około, nie wiem, 10 minut i jestem gotowa, nawet nie. Tak więc no myślę, że jeśli chodzi o pielęgnację poranną, to najważniejsze jest to, żeby ona właśnie była taka składna. No i mam nadzieję, że ogólnie ten filmik Wam się spodobał. Jest on dość nietypowy, mam nadzieję, że wyszedł fajnie. Jeżeli oczywiście Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o łapce w górze oraz subskrypcji na moim kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe, które zawsze są podane w opisie, bo często pytacie mnie w komentarzach, jak się nazywam na Instagramie, na TikToku i tak dalej, więc posłuchajcie, wszystko zawsze jest w opisie, więc koniecznie tam zaglądajcie. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!